Dziesiąty dzień października, czwartek, witam na Crypto Flesz, informacja z kryptowalut. Rynki tradycyjne zaczynamy od trzech eventów dziś, m.in. World Blockchain Summit Dubai 2024 i to wydarzenie skoncentrowane jest na Web3. Odbywa się w Dubaju dwudniowa konferencja. Organizatorem wydarzenia jest Trescon, jest to jeden z najszybciej rozwijających się na świecie organizatorów wydarzeń związanych z nowymi technologiami, usługami generowania popytu i nie tylko. Tutaj jest prawdopodobnie transmisja na żywo online i w tym wydarzeniu to dokładnie Republika Południowej Afryki, RPA, Cryptopia Event, CryptoFest, a tutaj niezwykłość eventu, ponad 500 entuzjastów, uczestników zapowiada się jako miejsce docelowe i jak piszą organizatorzy, jest to coś więcej niż tylko wydarzenie, jest to niezapomniane przeżycie, które gwarantuje, że będziesz podekscytowany. To wydarzenie pamiętamy co roku, cykliczność w wydarzeniu, tutaj też prawdopodobnie event live. Trzecia konferencja Zebu Live 24, londyński Festiwal Web3, a to dwudniowe wydarzenie prezentuje rewolucję pod kątem Web3, gromadzi najwięcej perspektyw w branży tej kategorii, aby pracować nad osiągnięciami celu, jakim jest przyjęcie technologii do głównego nurtu. Prawdopodobnie wszystkie trzy konferencje mają gdzieś linki live, z tego co przelotnie widziałem. Wczorajsza giełda SP500 i kolejne wzrosty. Dziś nowe dane m.in. o inflacji, CPI. Protokół posiedzenia Rezerwy Federalnej pokazał, że większość członków poparła wcześniejsze drastyczne cięcie. Spotkanie z tamtego miesiąca opublikowane wczoraj. Tam pojawiły się oznaki, że niektórzy członkowie woleli rozpocząć cykl obniżek stóp od bardziej umiarkowanej obniżki z powodu obaw o kondycję gospodarki. Dziś publikacja indeksu cen konsumpcyjnych za wrzesień. Google stoi w obliczu możliwego rozpadu, ten spada o 2%. USA rozważa nałożenie możliwych sankcji na właściciela Google. Jest to kontynuacja postępowania antymonopolowego. Tesla spada 1%, producent pojazdów elektrycznych przygotowuje się do rozpoczęcia wydarzeń Robotaxi, a to już od wczoraj. Czwartkowy poranek w Azji, co słychać trzecia nad ranem, tutaj wzrost, wskaźnik CPI przed nami, Chiny niestabilne obliczem owych bodźców. Te wahają się w przedziale 1%. Najbliższa sobota jest to konferencja prasowa, gdzie przedstawione zostaną plany dotyczące środków stymulacji fiskalnej mających na celu pobudzenie wzrostu gospodarczego. Hongkong wzrasta o 2,5%, odrabiając straty poniesione we wcześniejszym tygodniu. Bitcoin ETF Flow Table wczorajsze dane na minus 30 milionów dolarów. Ethereum ETF bez danych 0. Mapa likwidacji na dziś, zdecydowany poziom 62,5 tysiąca. Ostatnie 24 godziny likwidacja łącznie 161 milionów, long 139, short 22. Order Book Futures, tutaj walka na 60, 61 tysięcy. Funding rate ten 0,007, lekko wzrostowy w ostatnich dniach, jak widzimy. Górnicy hash ribbon inversion, kilka danych technicznych i tutaj mamy negatywny czynnik przecięcie w dół, to może być korelacja ceny, tylko wyłącznie też w dół. Koniecznie spójrzmy na miner net position change, Lekko malejąca presja, Block Subsidy Model i w tym tutaj de facto się utrzymujemy wciąż, jeżeli zobaczymy na akcję cenową powyżej tego top 16x między 32. Zapraszam na materiały historyczne, CryptoBilans, playlista. Jak nasz tutaj Difficulty Ribbon wygląda, wciąż te wstęgi ostatnio są mocno zacieśnione. W kwestii Long Term Holder Spending Binary Indicator, 7-dniowa EMA i tak ten pomarańcz, czyli Long Term Holder Supply spadające, jest to negatywny czynnik, a także koszta bazowa, czyli ten niebieski, wciąż perspektywicznie dobrze dla posiadaczy long term holder utrzymujący się w perspektywie obecnej ceny. A także okiem na ich NUPL, tutaj mamy wciąż w tej przedziale zieleni. Long short, posiadacze term holder supply ratio, na to spoglądaliśmy i mamy też tutaj tą zawrotkę indykatora niebieskiego. Także na minus. Capital Flow, mieliśmy tutaj ostatnio pozytywny znak posiadaczy krótkoterminowych de facto wciąż jest. Zobaczymy, jak dalej to się potoczy. Ciekawa informacja, FBI utworzył token, aby złapać oszustów w historycznej sprawie manipulacji rynkiem. Dzięki temu amerykańscy prokuratorzy oskarżyli 18 osób i podmioty w ramach pierwszego postępowania karnego dotyczącego manipulacji rynkiem krypto i prania pieniędzy. Złapanie manipulatorów rynkowych, historyczna sprawa. FBI własny token pod nazwą Next Fund AI. Cztery duże firmy krypto jak Gotbit, ZM Quant, CSS Global, MyTrade staną przed postępowaniem karnym za manipulację rynkiem. Chodzi o m.in. wash trading. Uruchomienie przez FBI miało na celu przyciągnąć usługi oskarżonych firm, które rzekomo specjalizowały się w zawyżaniu wolumenów i cen obrotu celem osiągnięcia zysku. Zarzuty obejmują szeroko zakrojony proceder prania pieniędzy, w ramach którego oskarżeni sztucznie zawyżyli wartość ponad 60 tokenów. W tym pamiętny też Saitama token. Tak, kapitalizacja osiągnęła 7,5 miliarda dolarów. Władze skonfiskowały ponad 25 milionów dolarów w krypto, dezaktywowały wiele botów handlowych odpowiedzialnych za transakcje wash trade warte miliony. Kilku oskarżonych już przyznało się do winy lub zgodziło się to zrobić. Inni są zatrzymywani obecnie w Wielkiej Brytanii, Portugalii i USA. Grożą im surowe kary, w tym do 20 lat więzienia za manipulacje rynkowe i oszustwa telekomunikacyjne. Kolejna firma ubiega się o zatwierdzenie SEC dla Spot XRP ETF. Chodzi o Canary Capital, ta składa do SEC propozycję tworzenia funduszu ETF. Ruch ten dowodzi rosnące zainteresowanie alternatywnymi aktywami cyfrowymi poza BTC i ETH. Binance szkoli meksykańskie organy ścigania w zakresie bezpieczeństwa kryptowalut. Ten organizuje seminarium na temat cyberbezpieczeństwa dla meksykańskich organów ścigania, a celem jest zacieśnienie współpracy i zwalczanie przestępstw finansowych. Udział wzięło około 35 śledczych z czterech agencji, a skupiono się na koncepcjach technicznych, studiach przypadków. Strategia Binance to rozszerzenie działalności w Ameryce Łacińskiej, a ta staje się kluczowym regionem dla firmy. Sprawa FTX i tak Caroline Ellison zgadza się przekazać większość swoich aktywów celem uregulowania pozwu FTX. To zawiera porozumienie z upadłościową FTX. Dokładnie w poniedziałek sędzia do spraw upadłości zatwierdził plan reorganizacji FTX. Po zawarciu tej ugody Ellison nie będzie miała żadnych aktywów poza prawnymi fizycznymi dobrami osobistymi. Przyjęcie łapówki w BTC o wartości 73 milionów dolarów i tak rosyjski śledczy i 16 lat pozbawienia wolności. Prawdopodobnie. Przyjęcie od członków zorganizowanej grupy przestępczej, sam ją badał. Jest to największa sprawa korupcyjna w historii kraju.
Łapówka pięciokrotnie przekracza poprzedni rekord. Tambijew ten badał dla Komitetu Śledczego Rosji. Tambijew ten organizował przeniesienie ponad połowy zasobów BTC należących do zorganizowanej grupy przestępczej na swoje portfele krypto, pozwalając jednocześnie zatrzymać drugą połowę środków. Tambijew zaprzecza zarzutom, twierdząc, że został wrobiony. Incydent podkreśla trwającą walkę z cyberprzestępczością i korupcją. Jest to nie pierwszy przypadek, kiedy przestępcy próbują przekupić wysokich rangą urzędników i organy ścigania BTC w ostatnich latach. W 2022 roku Departament Sprawiedliwości USA ujawnił, że chińscy funkcjonariusze wywiadu zapłacili łapówkę w wysokości 61 tysięcy dolarów w BTC podwójnemu agentowi pracującemu w imieniu Federalnego Biura Śledczego. Nadchodzi premiera filmu Squid Game 2 i ta rozpala szaleństwo Crypto Pump czy Dump, już powstają tokeny. Tutaj premiera w grudniu 26. No i też pamiętamy tą akcję z poprzednich oryginalnych czy też scamów Squid i nie tylko całej historii. Jak pisze Nuls, czyli alt season, dominacja BTC i według historycznych cykli. Pytanie o to, co oczekujemy, czy tak rzeczywiście będzie i w tym wypadku BTC dominacja ta oto dolna z korelacją ceny BTC, no i też potencjalnie alt seasonem, a żeby to też zobaczyć, jak to wyglądamy od czasu halvingu, no to jesteśmy tutaj na tym etapie. Miejmy nadzieję dla nas przed potencjalnymi większymi już wzrostami. Co słychać u górnika, który publikuje arkowy RV Miner, rozpoczęcie drugiego projektu wydobywania. W jego artykule widzimy, że wydobycie rozpoczął 2 tygodnie temu, średnie zarobki z kopania na dwóch platformach 500 zł tygodniowo, kopiąc Qubic, Aleo, HQZ. Tutaj zapraszam, nie jestem w temacie. A w skład jego portfela wchodzą obecnie trzy projekty: Qubic, Dynex, Tao.bot. Znajdziemy jego na grupie Telegram, Spekulacja Chat, linki pod materiałem. BTC w okolicach 60 tysięcy dolarów. Dominacja BTC ponad 58%, SP500, ATH, Nvidia także ostatnie raporty dość pozytywne, VIX opada i to dość ciekawe, że DXY także rosnące w górę w ostatnich cięciach chociażby. CoinGecko największe wzrosty i spadki, memecoinowo. Wczoraj materiał na temat memecoin Supercyklu 2025 z Amprofitegen. Zapraszam do materiału dlaczego w to nie uwierzysz, nie tylko spekulacje, ale też dane informacyjne, techniczne spostrzeżenia. Kryptospekulacja, czwartek, dziękuję.